Dzień dobry, witajcie. Czy ja już mówiłam na tym kanale, jak nienawidzę się pakować?
<laughs> Dobre.
<laughs> Dlaczego się ze mnie śmiejesz?
Dobre.
Cały czas to powtarzam. Nienawidzę się pakować. Nienawidzę. Jadę jutro. W ogóle straszne. <laughs>
Straszne. O Boże. <laughs> Bo się uduszę.
Dopiero co wróciliśmy z Lądka Zdroju i trzeba było rozpakować walizki, a ja muszę pakować się ponownie. Bo ktoś sobie wymyślił, że na integrację zamiast pojechać pod Warszawę, będę musiała jechać do Szczyrku. Ja nie wiem, co oni tam mieli w głowach w tej firmie.
No ładne widoki może.
No ale dlaczego tak daleko? Będę jechała cztery i pół godziny w jedną stronę.
No a co wolałabyś?
Tylko po to, żeby kimnąć się jedną noc. No to jak już chcą mnie wysłać tak daleko, to niech chociaż dwa dni imprezy mi zasponsorują.
Albo do Hiszpanii, bo ładniej.
No, <laughs> to bym nie marudziła.
No ale to co byś wolała, taki Serock czy Mazur na przykład?
Tak. Nie, no taki Serock uważam jest bardzo ładny. Taki nawil.
Jest godzinkę drogi od Warszawy.
Godzinka drogi, blisko.
No.
No bo kurde, ja się tą drogą zmęczę, jak ja tam już dojadę, to mi się nic nie będzie chciało.
No prawda.
O to mi chodzi. No, w każdym razie, słuchajcie, muszę jechać na wyjazd służbowy, więc oczywiście co, jadę na jeden dzień, przygotowałam cztery pary majtek, bo się chyba planuję zesrać po drodze.
Ale, autentycznie, ja się też tak teraz do Londynu mieliśmy cztery noce i tak po jedne majtki na dzień i dodatkowe jedne ekstra, jakbym się zesrał, nie? Każdy chyba tak robi.
No ale no dobra, no to wziąłeś na cztery dni pięć majtek, a ja biorę na jedną noc cztery pary majtek, cztery pary majtek. No bo mam ciemne, bo mam jasne, bo nie wiem co założę, no i nie wiem co spakować. Powiem wam, straszne to jest. Przyznajcie mi, że te im, jakby imprezy firmowe, one są pod tym kątem okropne, bo z jednej strony lecicie sobie na integrację, lecicie, jedziecie. Jedziecie na integrację, ma być wesoło, ma być luźno, mają jakieś być gry, nie wiem, terenowe, logiczne, kij wie co tam będzie. Jakieś rozrywki w gener- generalnie rzecz biorąc. To nie jest taki wyjazd, wiecie, że będziemy się szkolić, FIFA, rafa, będziemy mądrzy. Mm-mm. Mamy się pobawić i zresetować trochę, odciąć od roboty, po to jest ten wyjazd. I jakby z jednej strony super, no nie? No bo można powiedzieć, że wszystko jest lepsze niż siedzenie przy komputerku. Ale z drugiej strony, ja już bym chyba wolała siedzieć przy tym komputerku niż teraz nad tą walizką, bo nie mam zielonego pojęcia, co zabrać, no bo niby ma być luźno, mamy zabrać coś sportowego, przez to, że mają być te gry, nikt nie wie jakie, więc jakby surprise, surprise, okaże się na miejscu. Ale wieczorem ma być kolacja i odrobina takiej niby na luźno, ale trochę części oficjalnej. I wiecie, jak to się kończy? Oni piszą, zabierzcie ubrania casualowe i na bank jakaś Grażynka albo inna Irenka wyjdzie w jakiejś takiej sukni, co ja bym w niej na wesele poszła i będzie przypał, jak ja tam pójdę w dżinsach. Rozumiecie, o co mi chodzi? Zapowietrzyłam się aż.
No po prostu <laughs> chodzi mi o to, że nie wiem, jak mam się spakować. No bo ostatnio, wiecie, ja pracuję w dużej firmie, więc jakby to nie jest tak, że jedzie cała firma naraz, tylko jeździmy sobie na tę integrację z zespołami, tak jakby. No i wiem, że inne zespoły miały takie gry, że się no przy nich pobrudziły trochę, no nie? Tam deszczyk, błotko i te sprawy. No i co prawda w Szczyrku od jutra przez najbliższe, znaczy ogólnie w Szczyrku ma być przez najbliższe dni ładna pogoda, ma być dwadzieścia sześć stopni, słonecznie, więc zakładam, że będzie miło i przyjemnie. No ale no właśnie, no i teraz tak, przygotowałam sobie moje dżinsiki, moje dżinsiki, na pewno kojarzycie, ale moje nowe lewisy, te jasne. Przygotowałam sobie mój łup z Walmarta za siedem dolców, czyli też jasne spodnie, no bo myślę sobie, że no jak będzie tak ciepło, no to po co kisić dupę w czymś ciemnym, no nie? No i tylko teraz, które mam zabrać? I teraz się zastanawiam, czy jak ja wezmę jasne spodnie, to dobrze, że je wezmę, bo kto wie, jak ja się tam bardzo i czym uwalę i czy to się <laughs> potem dopierze. To jest, słuchajcie, tyle dylematów. Nienawidzę się pakować.
O, a bierzesz y, coś do kąpania? Może być śmieszne, ale na mojej integracji, właściwie na konferencji mojej firmie, e, jedna osoba od nas z kolegów wzięła gacie, a był basen.
Kąpielowe?
Nie?
Planowałam wziąć strój kąpielowy, no, bo ogólnie jadę, słuchajcie, do Szczyrku, do jakiegoś resortu Mercure Hotel, czy coś takiego.
Merkury? No to znane takie.
Me, takie duże to jest, ogromne, to jest jakiś taki wielki moloch.
Sieciowe.
I tam ogólnie jest jakaś strefa basenowa, tylko czy na to będzie czas? No bo my jedziemy, mamy tam być na miejscu jakby o dwunastej zaczyna się cała impreza, w sensie przydzielanie do pokoi. Chyba o trzynastej zaczynają się mniej więcej te gry, czy coś takiego. No i to jest tak, że te gry się kończą i uważam, ja nie wiem, przepraszam, jeżeli ktoś, kto ze mną pracuje, to ogląda, ale jakiś kretyn układał ten plan, <laughs> uważam, bo to jest tak, że kończą się te gry i mamy jakby tylko godzinę przerwy między grami, a między częścią, gdzie jest kolacja, co uważam, że jest nie na miejscu, bo jak ja się upocę i będę chciała się umyć, więc będę musiała zmyć tego ryja, którego tyle czasu rano maluję, będę chciała go namalować o, jakby na nowo, żeby ludzi tam na miejscu nie straszyć, no to ja w życiu w godzinę nie zdążę. A wiecie, jakby nie będę w pokoju sama, będę z koleżanką, jakby super, jakby, jakby towarzystwo w pokoju będę miała ekstra, sama ja sobie wybrałam, więc nie to, żebym narzekała. Tylko wiecie, jakby dwie kobiety, jedna łazienka, mało czasu, no to jakby not cool. Ech. No i nie mam pojęcia, <laughs> jakie zabrać ubrania, no. Poza tym, że dużo bielizny. <laughs> A że się ze mnie ciągle śmieje, a moim zdaniem to są poważne problemy. Dlaczego cię to bawi? Ja się z ciebie nie naśmiewałam, jak się pakowałeś.
Przepraszam.
No, nawet nie żałujesz, widzę to. No, cztery pary skarpetek. Nie wiem po co. Jakbym chciała się przebierać co dwie godziny.
Wezmę sobie na wszelki wypadek może jedne leginsy, bo ja nie wiem, jak bardzo sportowe będzie to wydarzenie. Ta część gry i zabawy na świeżym powietrzu. Nie wiem, wiecie, każdy mówi co innego. Tutaj ktoś usłyszał kij wie co, albo sobie ktoś coś wymyślił i tak po prostu rozpowiada.
No.
I tutaj część dziewczyn mówi, że podobno będą jakieś takie bardzo żywe te zabawy, że trzeba będzie biegać. No to wolałabym biegać w leginsach, a nie w dżinsach. Ktoś inny mówi, że z kolei nie będzie nic takiego bardzo żywego, że to będą gry, ale takie na logikę, w sensie logiczne, więc trzeba będzie się zmurzyć, a nie że wylatać. No i bądź człowieku mądry i pisz wiersze. Ech. Wezmę sobie taki mój klasyczny zestaw, czyli koszula czarna, taka lejąca. Ona jest niestety sztuczna, ale ten materiał, yy, mimo że jest sztuczny, to jest przez to, że jest taki lejący chyba, on jest taki przyjemny do ciała, więc nawet jak jest ciepło, to o dziwo, o dziwo naprawdę, bo spodziewałam się, że będzie dramat, o dziwo się w tym nie grzeje. Więc wezmę sobie z takich rzeczy trochę właśnie eleganckich, wezmę sobie tą koszulę. Przygotowałam sobie też, żeby do niej założyć yy, spodnie. Takie czarne, materiałowe. Milion razy już mnie w nich widzieliście. Więc wezmę ze sobą na pewno też te spodenki. No, chyba powinnam zabrać też jakąś sukienkę, no nie? W sensie tak może myślę, że byłoby bezpiecznie, żeby zabrać coś takiego. Spakuję sobie piżamkę. Uprałam ją, wyschła. Bardzo lubię te piżamy. Pokazywałam je wam w filmie. W Mierzymy. Większość tych moich piżam jest właśnie chyba z Reserved. W każdym razie te takie cieniutkie, cały czas w nich teraz śpię. W kółko je piorę. Mam też te z krótkimi nogawkami. W sumie chyba do tej pory tylko raz w nich spałam, a teraz jest tak gorąco, że chyba powinnam je wyciągnąć, bo ostatnio katuję te piżamki właśnie, które mają, jak widzicie, długie rękawy i długie nogawki. No, które spodnie zabrać? Jasne czy jeszcze jaśniejsze? <laughs> Andrzej, co mam zabrać ze sobą?
Wszystko, co ci się przyda.
No, to pół domu zabiorę.
A to nie, no przecież jedziesz tam... Kasia, to jest takie de facto na półtora dnia.
No.
To zabierz coś, czym będziesz jechała, czy będzie ci wygodnie, to praktycznie, żebyś miała na sobie.
No to pewnie pojadę w tych spodniach.
Coś takiego luźnego i coś takiego szałowego.
No i właśnie, no ale czy szałowego, w sensie, no bo kolacja, wiecie, ta kolacja, ma, mamy niby informację, że to mają być bardziej stroje casualowe, ale już rok temu, czy tam pół, nie wiem kiedy była ostatnia integracja. Jak pojechaliśmy do so, Sobienia, Sobania, tam gdzie są pola golfowe niedaleko Warszawy, to y, miało być niby też tak na luźno, ale jednak wjechały sukieneczki, obcesiki i te sprawy, no nie?
No.
Tak to jest, słuchajcie. Się babom nie da wytycznych, to one wszystko zabiorą i potem, wiecie, jak to się kończy? To się kończy tak, że ja się ubiorę w coś, pójdę, poobserwuję ludzi i pewnie wrócę do pokoju, żeby się przebrać. Pewnie tak to będzie. Dobra, idę pogrzebać w szafie, może znajdę jakąś sukienkę.
Udało się, słuchajcie, pakowanie nie było takie proste. <laughs> Bardzo długo się zastanawiałam, co zabrać. Zmieniałam walizkę na jednak większą. Nie wiem, po co mi tyle rzeczy. Wzięłam tylko zdecydowanie za dużo, biorąc pod uwagę fakt, że jutro po śniadaniu stąd wyjeżdżamy. Ale udało się, trasa, powiem wam, że przebiegła całkiem spoko. Justynka dała radę, przeżyła ze mną w tym samochodzie, <laughs> także nie jest źle. Dojechałyśmy całe i zdrowe, nie było żadnych przygód, poza tym, że przegapiłam jeden zjazd, ale tu po prostu zjechałyśmy na kolejnym i nic się nie stało. Dojechałyśmy i tak, tak jak miałyśmy tu dojechać, żebyście sobie nie pomyśleli, że nadrabiałam drogi z tej okazji. No, pokażę wam y, może za chwilę, jak wygląda pokój i jak wygląda widok z pokoju, bo uważam, że prezentuje się całkiem zacnie. Ogólnie jest to moloch. I powiedziałabym, że taka bardzo elegancka jest ta przestrzeń, elegancka jest też, jest też obsługa, więc muszę się przebrać, bo ja do samochodu ubrałam się w dresiwo. I tak trochę nie pasuje do tego klimatu, mam wrażenie. <laughs> No, to zobaczcie teraz pokój. Dobra, moi drodzy, tutaj już za mną są drzwi, nic więcej tu nie ma. Po tej stronie zapewne łazienka, bo nie ma tu innego pomieszczenia, więc to musi być łazienka. Aha, jeszcze nie włożyłam, poczekajcie, no właśnie, bo ja jestem taka influenza, że ło! Kartę może wsadzę i wtedy będę miała prąd i będę mogła wam pokazać, jak na... Patrzcie, no człowiek jednak nie przywykł do takich luksusów. <laughs> O, od razu klima się też odpaliła. Mamy łazieneczkę, prysznic. O, jest szyba. Dobra, bo z tych łokinów to zawsze się leje, więc fajnie, że zamykany. Są wszystkie kosmetyki. Zaraz sobie sprawdzę, jaki jest skład szamponu. Na wszelki wypadek wzięłam oczywiście też swój, żeby nie było, że dostanę uczulenia. Ładnie, wszystko takie, słuchajcie, beżowiutkie, bardzo mi się podoba. Tutaj już pokój, mamy wieszaczek, lustereczko kolejne. No i tutaj nasze łóżeczka. Ekspresik, znaczy ekspresik, czajniczek, to chciałam powiedzieć. Szafy, może nawet z nich skorzystam, bo w sumie mam koszul parę, więc nie chciałabym, żeby się cały czas tak gniotły w walizce. I to tyle, słuchajcie. Macie telewizor, który oczywiście pokazuje hotel. No jest to właśnie taki wielki moloch. <laughs> To jest, moi drodzy. Ogromny jest ten hotel, ale jest z niego przepiękny widok. Biureczko, kanapa, żeby sobie pochillować. O.
I tak prezentuje się widoczek z okna. Nie ma chyba co narzekać, co? W ogóle jak jechałyśmy po drodze, to jeszcze widziałyśmy skocznie, więc fajnie. No i to tyle, moi drodzy. Myślę, że y, mimo, że chciałabym może nawet pokazać wam troszeczkę więcej, no to nie jestem w stanie, bo jest to wyjazd y, służbowy. <laughs> I wszędzie w recepcji jest logo firmy, w której pracuję. A jak wiecie, to jest ściśle strzeżona tajemnica. <laughs> Także tak. Jak będzie coś ciekawego, to do was wrócę, a jak nie, to widzimy się na chacie. Przychodzę do was trochę pogadać. Pogadam do was, y, pokazując wam widok z hotelu, bo uważam, że jest bardzo ładny. <laughs> Więc z tym ładnym widokiem sobie trochę pogadamy. Y, mieliśmy nasze zabawy integracyjne i powiem wam, że super sprawa, bo generalnie mieliśmy szkolenie z pracownikami GOPR-u. Uważam, że mega fajny pomysł. Było sześć takich y, stacji różnych, gdzie dowiadywaliśmy się ciekawych rzeczy. Na przykład o tym, jak tamować krawie-, krwawienie, albo o tym, jak pracują pieski. Był fantom i słuchajcie, nawet zgłosiłam się na ochotnika, żeby y, spróbować na nim poćwiczyć. I y, osoba, którą ratowałam, miała bardzo małe szanse na przeżycie niestety. Więc tak sobie pomyślałam, nawet już pisałam, <laughs> pisałam do Andrzeja, że chyba się skuszę na to, żeby sobie tak, wiecie, prywatnie iść i zrobić kurs pierwszej y, pomocy, bo to jest taka przydatna umiejętność. No i z takich ciekawych rzeczy to co jeszcze robiliśmy? O piesku mówiłam, że był. No oczywiście wjeżdżaliśmy kolejką na górę. O, z ekstra rzeczy zostałam zawinięta jak naleśnik. <laughs> Robiłam za kebaba, pan się śmiał, że rolo na cienkim. <laughs> I pokazywali nam w ten sposób, jak zabezpieczyć kogoś termicznie w przypadku hipotermii. Także super sprawa. Powiem wam, że tak byłam trochę negatywnie nastawiona do tego wyjazdu. W sensie takim po prostu nie chciało mi się jechać, no bo wiecie, my jesteśmy tutaj dzisiaj tylko jedną noc i jutro po śniadaniu już stąd uciekamy, a jakby nie patrzeć, to jest kawał drogi, bo cztery godziny od Warszawy, ale muszę wam powiedzieć, że naprawdę fajna sprawa i fajnie, bo udało nam się skończyć te ćwiczenia chwilę wcześniej, dzięki czemu będziemy mogły y, trochę bardziej na spokojnie się ogarnąć, bo jakbyście mnie zobaczyli, to jednak od tego chodzenia po górach, bo było chodzenia trochę po górach, niedużo, ale odrobina. <laughs> Ja się jednak trochę zgrzałam i nie wyglądam najlepiej, więc muszę wziąć prysznic, umyć też włosy niestety ponownie.
I tak, ogarnąć się ogólnie rzecz biorąc na naszą kolację. Także nie przedłużam, bo czasu y, mało. Idę się pozbyć tapety, wskakuję pod prysznic, a do Was wrócę z update'em później, o ile wydarzy się coś ciekawego. Wracam do Was dużo, dużo później. Mój mąż oboje obolały, jak zwykle po siłowni. Ale wracając do Szczyrku, moi drodzy, ten wyjazd był już jakiś czas temu. Więc tak, jeżeli chodzi o te gry, to może Wam dopowiem właśnie, że to szkolenie z GoPrem było ogólnie ekstra, ale wiązało się z łażeniem po lesie. Widzieliście, że tym uwalonym <laughs> wagonikiem wjeżdżałam na górę. Ujęcia z góry widziałam, że Andrzej też Wam wstawił. No ale no wszystko pięknie, fajnie, sympatycznie, tylko to była polana taka mocno zarośnięta. I powiem Wam, że bardzo się cieszę, bo mimo, że czasu było turbo mało i ledwo zdążyłam jakby, no właśnie, ledwo się wyrobiłam w czasie, to było tak, że powiedzieli nam, czym będzie ta atrakcja, że to będzie ten GOPR, że jedziemy na górę i mieliśmy pięć minut na to, żeby się zebrać i wylądować w autokarach. Ten hotel jest ogromny, słuchajcie. Zanim ja dobiegłam <laughs> do pokoju, to trochę trwało, ale bardzo się cieszę, do czego dążę, że udało mi się przebrać w leginsy i że założyłam do tego długie skarpetki, które założyłam na leginsy, bo dzięki temu całe moje nogi, wszystkie te punkty styku z trawą były całe zakryte, a trzy moje koleżanki z tego wyjazdu wróciły z kleszczem.
Ojej, nie fajnie. Kleszcze nie są fajne.
No nie, mega niefajnie, więc turbo się cieszę, że coś mnie tknęło, bo miałam takie mm, ja się boję robaczków, żeby tam mi nic pod spodnie nie wpadło, więc ja, słuchajcie, jak dzika biegłam przez ten cholernie długi hotel. Andrzeju, a mógłbyś jeszcze potem znaleźć, jak ten hotel wygląda? Może jakieś zdjęcie, żeby ludziom uzmysłowić, jaki on jest duży?
Mm.
Ogromny był, kuźwa. <laughs> Ja miałam wrażenie, że ja w ogóle z tej sali, to zanim ja doszłam do pokoju, to trzy minuty pewnie minęły. Znaczy doszłam, doszłam slash dobiegłam, no bo wiecie, naprawdę biegłam, ale się zmachałam. I jeszcze jakiś typ do mnie, spokojnie zdążysz, zdążysz. A ja, słuchajcie, poszłam na ostatni, zdążyłam na ostatni autokar i ten autokar, pan kierowca był strasznie zły, bo co chwila się zatrzymywaliśmy, bo wybiegali kolejni ludzie z hotelu i część ludzi oczywiście nie zdążyła, bo no te pięć minut, przepraszam, jeżeli ktoś ogląda, z kim ja pracuję, ale powtórzę to, jakiś kretyn to planował. <laughs> No bo no nie robi się takich rzeczy. No, w każdym razie zjechałyśmy z Justyną e, z góry w pierwszej turze, to nam się udało. Dotarłyśmy pierwszym e, autobusem z powrotem do hotelu. Dzięki temu na ogarnięcie się miałyśmy taką godzinę dwadzieścia, no i wyrobiłyśmy się na styk. Trzeba było się wykąpać, ja myłam włosy, bo się turbo zgrzałam, wiecie, miałam, chodziłam w czapce, bo było duże słońce, więc zrobił mi się taki lizeusz tutaj.
No i zanim się ogarnęłam, doszłyśmy do tej sali, gdzie była kolacja i szkolenie dosłownie na styk. Jeżeli chodzi o szkolenie, no bo była część taka też trochę jakby właśnie oficjalna, to raz, że była taka, wiecie, prezentacja dotycząca, w sumie fajna ona była, bo ona nie była taka, wiecie, stricte, że wyniki czy tak dalej, tylko dotyczyła właśnie ludzi, którzy tworzą, yy, chciałam <laughs> powiedzieć firmę, którzy tworzą tą firmę. Yy, tak, więc yy, bardzo fajnie, bo jakby właśnie dotyczyła tego, co lubimy robić po pracy, jakie mamy pasje, tak właśnie po, poza robotą, także ekstra. Bardzo ciekawe było, uważam, ta prezentacja. Był też taki element szkoleniowy, była taka pani, zastrzelcie mnie, nie mam zielonego pojęcia, jak się nazywa, ale taka, która na, na co dzień pracuje w radiu i telewizji i właśnie prowadzi szkolenia z języka polskiego i to szkolenie było ekstra, naprawdę bardzo mi się podobało. Co prawda ta pani miała taką bardzo oficjalną gadkę, no ale rozumiem, że jakby chciała się dopasować do wydarzenia. Myślę, że też ma taki trochę styl bycia, taki bardzo właśnie kulturalny, ułożony, przez to też elegancki, więc yy, tak, to jej ciągłe wtrącanie, szanowni państwo, <laughs> trochę mi działało na nerwy, ale poza tym samo szkolenie było ekstra. Także tak, no a potem kolejnego dnia, słuchajcie, niektórzy nasi znajomi zażywali y, atrakcji hotelu, czyli właśnie tam y, baseny, sauny, te sprawy, natomiast my z Justynką stwierdziłyśmy, że mamy trochę inny priorytet. Y, naszym priorytetem było jak najszybciej dojechać do domu. <laughs> Więc wstałyśmy dosyć wcześnie po tej imprezie. Zresztą z imprezy też się zwinęłyśmy, jak kopciuszki. O dwunastej, słuchajcie. A impreza trwała chyba do trzeciej. No, e, więc tak, zwinęłyśmy się z imprezy, kolejnego dnia wstałyśmy wcześniej, zjadłyśmy tylko śniadanko i od razu po śniadaniu wyruszyłyśmy, bo spakowałyśmy się już przed śniadaniem. E, I powiem Wam, że jechało mi się bardzo dobrze w obie strony. W tą stronę chyba miałam wrażenie, że do, jakby jechało mi się szybciej, w sensie szybciej minęła mi ta droga, o to mi chodzi, a nie, że jechałam szybko, no nie? <laughs> No, w każdym razie tak, droga minęła mi jakoś tak sprawniej i bardzo się cieszę, bo wiecie, stresowałam się, że skończyłabym ten, zanim bym dojechała z tego wyjazdu, to jeszcze, wiecie, tak jakby pracowałabym jeszcze dłużej niż normalnie, ale nie, udało mi się tak właśnie dojechać chwilę przed piętnastą, więc fajnie, bo jeszcze przed y, korkami, no. Także wyjazd y, w gruncie rzeczy całkiem fajny, chociaż wiadomo, miał swoje plusy i minusy. Szczyrk mi się bardzo spodobał, ten hotel myślę, że nie jest dla mnie, za bardzo molochowata jest ta y, przestrzeń. Ym, może na jakąś kolację, bo też są tam dostępne restauracje, do których tak po prostu, z tego co się orientuję, można przyjść. Więc jeżeli będziecie kiedyś ciekawi, jak on wygląda, a będziecie w Szczyrku, to można tam zajrzeć. Co do zasady, Szczyrk mi się spodobał, może kiedyś z Andrzejem się wybierzemy. Nawet y, niedługo jedziemy y, na, na Śląsk, ale chyba nie będzie okazji do tego, żeby podjechać do takiego Szczyrku, bo y, na Śląsku nasz pobyt będzie wyglądał tak, że będziemy stamtąd normalnie pracować i dopiero po godzinie piętnastej lub troszeczkę później będziemy zaczynać takie, wiecie, atrakcje, powiedzmy.
No. Także tak, tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o y, ten wyjazd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Dajcie znak, czy widok z góry się Wam podobał. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie. A gdyby coś Was ominęło, ostatnio na kanale pojawiły się takie dwa filmy. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!